Pszczelarstwo jest e, ciężkim zawodem. To jest ciężka fizyczna praca. Um, trzeba być sprawnym fizycznie. Pszczelarstwo to jest satysfakcja z satysfakcji pszczół. Jedną z najbardziej cennych rzeczy w tym zawodzie jest świadomość pomagania pszczołom i pozytywnie wpływania na ekosystem. Nazywam się Rafał Amor, zajmuję się pszczelarstwem od dwa tysiące dwunastego roku. Do zawodu pszczelarza należy posiadać pewne predyspozycje, które mm, mogą pomóc w tym. Jedną z cech jest sprawność fizyczna. Ule są ciężkie, należy je podnosić, należy te korpusy i elementy czasami dźwigać, więc wydajność fizyczna jest tutaj istotna. Jednak nawet drobne kobiety sobie dają z tym radę, więc to jest, to jest rzecz, której można się nauczyć. A ważnym elementem, zanim podejmiemy decyzję o zawodzie pszczelarza, jest sprawdzenie, czy nie jesteśmy, czy nie jesteście uczuleni. Można pracować przy pszczołach, będąc uczulonym na jad pszczeli. Należy pamiętać tylko o kombinezonie, kapeluszu, rękawicach ochronnych, a dodatkowym zabezpieczeniem może być ampułka z adrenaliną przepisana przez lekarza, którą warto posiadać przy sobie, gdy jest się uczulonym. Pszczelarstwo jest ideą samą w sobie. Pszczelarstwo to nie tylko miód i produkty od pszczół, ale również pomaganie ekosystemowi w lepszym funkcjonowaniu. Bo to właśnie dzięki pszczołom rolnicy mają lepsze zbiory i to właśnie dzięki pszczołom my możemy cieszyć się bardziej bujną roślinnością i lepszą wydajnością chociażby sadów owocowych. Zajmując się pszczelarstwem, można świadczyć wiele usług. Mogą to być usługi dostarczania i produkcji produktów pszczelich, takich jak miód, pyłek kwiatowy, propolis, mleczko pszczele lub wosk, ale również można jako pszczelarz świadczyć usługi hodowli matek pszczelich innym pszczelarzom oraz pszczół w formie pakietów startowych bądź odkładów.
Dzień pracy pszczelarza to nie jest standardowy dzień. Należy dostosować się do trybu życia danej rodziny, do trybu kwitnienia roślin i do czynności, które w danym momencie trzeba wykonać. Standardowy dzień pracy pszczelarza jest niestandardowy i nieprzewidywalny. Jedną z bardzo ważnych cech, którą pszczelarz każdy powinien posiadać, to jest umiejętność improwizacji i dostosowywania się do danych okoliczności. Gdy zastaniemy podczas przeglądu rodziny stan rojowy, musimy odpowiednio zareagować. Tego nie da się zaplanować, przewidzieć i odpowiednio do tego podejść. Standardowy dzień jest totalną improwizacją, ale są w ciągu roku, w trybie rocznym, w, w, w czasie pożytkowym są odpowiednie czynności, które należy wykonać. W odpowiednim momencie trzeba zrobić przegląd, w odpowiednim momencie należy pszczołom poszerzyć gniazda, w odpowiednim momencie należy je dokarmić, gdy nie ma, gdy nie mają co jeść. Standardowy dzień to również transport pszczół na pożytek. Nie jest to standardowe, bo te dni się zmieniają. W różnych okresach różne rośliny kwitną. A w tym roku było długie, chłodna, długa, chłodna wiosna, a więc pierwszy pożytek rzepakowy zakwitł troszeczkę później niż w zeszłym roku i trzeba było się dostosować do tego, żeby w odpowiednim momencie pszczoły przewieźć na plantację rzepaku. Więc standardowy dzień nie jest dniem standardowym. Pszczelarstwo jest zawodem unikatowym. Nie ma dużych firm, które zatrudniają dziesiątki lub setki osób. Zawód pszczelarza to raczej praca w samotności na swojej pasiece lub w małej grupie osób, tam gdzie potrzebna jest pomoc przy miodobraniu bądź przy transporcie. I pszczelarze chętnie zatrudniają na czas pożytków, na czas letni, osoby, które mają obycie z pszczołami. Dzięki temu również można zdobyć cenną praktykę. Szkoła to w osiemdziesięciu procentach nauka teoretyczna, a pszczelarstwo jest praktyką. Można zostać pszczelarzem nie chodząc do szkoły pszczelarskiej, ale wtedy będziemy pozbawieni wielu, wielu informacji, które są zawarte w książkach i które zostały wypracowane przez naukowców w tej dziedzinie. Więc praktyka przede wszystkim, ale podparta wiedzą teoretyczną.
Ogłoszeń o zatrudnieniu pszczelarza jest bardzo mało. Pszczelarstwo to w większości pasja, którą rozwijamy i chcąc pracować jako pszczelarz, zazwyczaj pszczelarz zakłada swoją pasiekę i swoją działalność, ewentualnie pracuje u zaprzyjaźnionych pszczelarzy, pomagając im i zdobywając praktykę. Szkoła daje nam podwaliny teoretyczne. Żeby dostać się do dobrej szkoły rolniczej na zawód pszczelarza, czasami trzeba czekać nawet i dwa lata, ponieważ system rekrutacyjny pozwala przyjąć określoną ilość osób i zazwyczaj tych miejsc jest mniej niż chętnych do nauki zawodu pszczelarza. Fundacja, która uznała pszczoły jako najważniejsze stworzenia na Ziemi, chciała zwrócić uwagę na to, że jeżeli pszczoły wyginą, to wyginie ludzkość.